Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Coolphone razem z Bloczem, Minilubisem, Ryśkiem, Ryśkiem, Ryśkiem i Zakapturowanym i Trackmanien. <laughs>
W takim razie to by był na koniec tej serii. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka.
Nie, nie, tutaj nie zginę.
Pa, pa. Tutaj nie zginiesz.
A nie.
Nie, tutaj nie zginę. To nie to, co było wczoraj na Don't Starve'ie. Nie, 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 tutaj nie zginę. <laughs> Chyba. <laughs>
Jakby ktoś nie wiedział, Rysiek to ja, czyli Żelkojad, drugi Rysiek to Julka, a trzeci Rysiek to Julka.
Ale nikt nie widzi, jakie są niki, więc...
Tak. Kto tu kuźwa palmy zasadził na środku drogi, ja się pytam.
A właśnie.
Na co to komu potrzebne? No i centralnie w palmę.
Trum. No, To jest gorsze niż te słupki w ogóle.
Jest, dobra, minąłem palmę. Walić to jadę dalej. <laughs> Kitem, że przygrzałem w bandę, jadę do końca, dobra.
Ło, ominąłem palmę.
To jechałem, to jest się liczy.
No i poprawione czasu trochę.
Czy się tutaj buczy?
No, nie wiem. Kogo chcesz trąbić?
A nie wiem. Ale generalnie fajna zabawa, nie? Jak tak na kogoś trąbisz.
No.
No tak. Nie, czekaj.
No i palmę.
O Jezu, 20.
No nie wierzę, ale głupi błąd popełniłem na końcu.
Dobra, bo ja to strasznie lamię, to muszę to przejechać jakoś tak sensownie, co?
18.
No i znowu ścianę walnąłem.
Dobra, walić to.
Ale i tak czas poprawiony.
Cytując Julkę, z małpą jest wszystko git, tylko z tobą jesteś nie tak Coolphone.
Czemu?
A nie wiem.
Grunt, że jestem przed tobą, Bloczu, tak?
No, a ja jestem przed tobą, Coolphone.
No i tam.
Huntera ograłeś, to i nas ograsz.
Easy, nie?
W gildzie bym cię ograł.
Tak naprawdę mapa nie jest jakaś trudna.
Nie, nie.
Tylko te głupie palmy. Tylko te głupie...
Najgorsze są te palmy na początku.
Dokładnie. Trzeba to jakoś ładnie wyminąć po prostu.
Jaki ty masz czas, Żelek?
12, 13.
No kurczę.
No.
O kurczę. No to nic, dam radę.
No zobaczymy. Ale bezsensownie w tą palmę znowu wpadłem.
Okej.
12-13, tak?
Mhm.
Dobrze.
Coolphone mówi, że co?
No, że jesteś gorszy ode mnie.
Dalej?
<laughs> No. <laughs> No 500, 500, no.
Ale już niewiele mi brakuje. Tam na końcu się tak troszeczkę ode mnie oddaliłeś, ale tak to jechałem praktycznie cały czas za tobą.
Spoko, żeby nie było, masz trochę większą przewagę. 11,73, nie narzekaj.
Mhm.
Dzięki.
O, i Bloczu mnie wyprzedził.
Jak wszyscy. <laughs>
12-2.
11,67. Coraz lepiej.
Wow.
Już <clears throat> jestem 13.
Idź się napij rozpuszczalnika.
Mhm.
A, za szeroko. <clears throat>
Co ja w ogóle zrobiłam?
Nie wiem, nie do mnie z tym pytaniem.
Znowu za szeroko.
O, ktoś... Jaki?
A tak nie chcę nic mówić, ale jedziemy z ziomkiem, który ma trzeci najlepszy, nie?
To fajnie.
W sensie, który?
Jeszcze z ziomkiem, który ma drugi najlepszy.
A, no.
A pierwszy najlepszy ma ten sam czas co oni.
Tak, tak, tak.
No tak naprawdę jestem przedostatni, więc fajnie. Nie, no nie poprawię tego.
A ja lekko, bo lekko, ale poprawiam.
Mhm.
Jest progres. Udało mi się zalogować, ale w dalszym ciągu nic nie widać.
<laughs> Grunt, że jedziesz na nie mentalnie, to jest najważniejsze.
True.
Kurczę, jak tutaj jeszcze te pół sekundy nadrobić, no? Walić pół sekundy.
Przynajmniej nie ma kolejnej osoby, która mnie ora.
O, koniec.
Okej, czyli jeden punkcik dla mnie. Gdzieś tam daleko z tyłu, ale jestem! Ło, to was nawet na pierwszej stronie nie ma.
No, na 12.
Uuu.
Ale styl jestem przed żelkojadem.
Tak się zastanawiam, czy jak się awka wpisuje, że się przypadkiem nie rezygnuje z punktów, nie?
A nie wiem. Nie zależy mi na punktach.
Takie są. No w sumie mi też, ale... <laughs>
Nie, nie, nie. No nie. Super. Super.
Co, masz freezona?
No.
Nie wpisało się awka, a ten co takie W2? <laughs> Zakapturowane w dwóch, a w sensie, że w dwóch jedziesz, tak?
O Jezu, ale tu trzeba mocno wykręcić.
Mhm.
A nie, tu nie trzeba wykręcać, lol.
Jak nie?
No nie, tutaj robisz takie 45 stopni i jedziesz dalej.
Aha.
O, no.
Jakie 45 stopni? Chyba cię pogrzało. Gdzie ty masz 40? Gdzieś widział 45 stopni. No dobra, nieważne.
No dobra, no trochę więcej, ale...
No.
Ale mapa tak naprawdę jakaś mega trudna nie jest.
No nie.
No nie.
Tak patrząc.
Ten Coolphone 2121.
Mhm.
No wiem, że słabo, no co ja poradzę?
Stał cię na więcej, jak to mówią.
Pewnie, że tak.
Ej, mogę to ogarnąć.
Szajse. <clears throat> Znaczy się ten.
Co, chcesz ze mną porozmawiać po niemiecku, cwaniaku?
<laughs> Właśnie się zorientowałem, że to był zły pomysł to mówić przy tobie. No kurczę!
Kurcze, pieczone na oleju smażone.
No nie.
Coolphone, i gdzie ty mi uciekasz? Tyle co cię dogoniłem, a ty już mi uciekasz. Hehe, Coolphone, popatrz na czasy.
Shit. Tyle. To jest easy, nie? Kurde, już na samym starcie tracę pół sekundy. Co ja robię nie tak?
Nie wiem, może weź ty włącz silnik na starcie.
A, w sumie może to jest może jakaś dobra myśl, wiesz? O tak. To tego mi było trzeba. Teraz tutaj nie spierniczyć. Właśnie tak nie spierniczyć. No ale nic, poprawiam jeszcze to także. Tam nie dużo, bo nie całą sekundę, no ale...
Mimo to jesteś przede mną, nie?
No.
O, to, teraz tego nie spiernisz, Coolphone, nie spiernisz tego! Nie, dupa i tak szału nie ma.
Mnie tam ogólnie ciekawi, kiedy Coolphone zrobi znowu nagrywki z Minecrafta.
Nie wiem. Na razie nie planuję.
Po co komu Minecraft?
No, czy się Minecrafta mam na razie wersję...
Właśnie Trackmania.
Na razie Minecrafta mam solowe serie, także...
W sumie Don't Starve już odpadł, nie? No to mamy wolną lukę.
No.
No.
No zobaczymy, co będzie za tydzień. Może golf w środę na przykład, a Trackmania w czwartek, albo odwrotnie.
Coś tam Coolphone zawsze ogarnia.
Albo coś innego znajdę ciekawego.
Mm.
Ej, dawaj, rób nagrywki z Tetrisa.
No jest multi? Jest multi? Znaczy, w sumie faktycznie, bo przecież jest Tetris ten, Battle Royale, nie?
Jest. Tak.
<laughs>
Wiesz, że my z Kurpiem ostatnio graliśmy?
Tak?
I Wekuso i z Kapim? Wiesz, jakbyśmy się przy tym bawili?
Masakra. <laughs> Już przegięcie Tetris Battle Royale, naprawdę, no to już...
I jeszcze czuję, nie? Tak rodzice przychodzą do pokoju, co robisz? Gram w Tetrisa, co?
<laughs> Kurde, jak tu goście robią czasy poniżej 18 sekund? Poniżej 20 zejść nie mogę. Masakra.
Coolphone 13, Bloczu 18. Zakapturowany 20.
A i w ogóle gra mi nie łapie karty graficznej.
Na laptopie grasz?
No właśnie nie.
Aha. No wiem, że masz coś nie tak z konfiguracją.
To co mam w tej konfiguracji zrobić?
Ja nie wiem, co ja robię na końcu źle.
Nie wiem.
Ja zawsze mam przynajmniej 40 sekund, jak wchodzę w ostatni. Jak wchodzę w ostatnią bramkę, zawsze mam przynajmniej 40 sekund na minusie. Cały czas mogę jechać na plusie, ale końcówkę zawsze będę miał te 40 sekund nad.
O, poprawiłem jeszcze 10 setnych, jakim cudem. Jak traciłem na trzeciej bramce od końca 20 parę. Znaczy to jest ogólnie chyba full speed, wiesz? Tylko trzeba go strasznie idealnie przejechać.
Tak. Tak. Tu musisz mieć wszystko calculated. Tak mega.
Kalkulatoret.
A,
No nic, no. Dałem radę, no. <clears throat> Na 15, bo na 15, ale to tam...
Takie tam 19.
No ale no... Kolejna wygrana runda, no. Z wami.
Coolphone, dawaj w przyszłym tygodniu Tetrisa.
<laughs>
tak.
Ktoś ma pomysł, co bym miał zmienić w tej konfiguracji?
Nie wiem.
Ej, czemu jest na nowo ta sama mapa?
Ktoś powtórzył.
Czemu ja nadal mam spogląd na nią z góry?
Kliknij Enter.
Tak, to jest full speed, tylko że tutaj trzeba się wymieszczać wręcz idealnie.
Mhm.
No super, wpisałem AFK i tak mi nie zaliczyło.
Kliknij Enter.
Klikam is unable to change, you are not allowed to switch to player mode.
No to swój problem.
Nie.
Co dalej, masz spektatora?
No, tylko że teraz w ogóle patrzę na tą mapkę z góry.
Ale masz spektatora, czy masz freezona?
No właśnie nie wiem.
Pojawiło ci się okienko about freezone, coś takiego?
Nie, właśnie nie.
No to klikaj tam enter, spacja, no nie, spacja może nie, bo to jest czat, delete i tak tym podobne.
Alt F4.
No ale 4 to już ostateczności, nie?
Mhm.
Kurwa, ty tego nie przejechałeś, czy ja cię po prostu nie widzę?
Nie, nie przejechałem jeszcze.
Jedź pierwszą, żeby przejechać, a później się tam martw o czas.
Nie. Już przejechać tak wiesz, z troszkę lepszym czasem, nie?
Teraz w ogóle na to patrzę.
Ale lipa, ja pierdziu. O, równiutkie 20 sekund. <laughs>
Jezu, co mi się tutaj włączyło? Ja mogę sobie patrzeć na tą mapkę z każdej strony. Nie?
To masz spektatora.
Mhm.
Ała, ale dobiłem.
No na Trackmanii to oczywiście zawsze musi mi się coś zrypać. Okej, jadę.
Żelkojot dołączył do gry.
Yeah. Yeah, jadę.
Nie, ja nie wiem, jak ja mam to robić na full speedzie, nie umiem, po prostu nie umiem.
Znaczy ja coś czuję, że ten ostatni zakręt można jakoś tam przydriftować, tylko kurde...
Jak?
Tylko jak właśnie?
Ej, dobra, to się rozłączam, bo mi tak nie działa.
Okej.
Bajo.
Bye.
Czekaj, zacząłem poprawiać czas.
Nie. Gratuluję. Znowu te głupie palmy. Ale teraz przynajmniej na środku drogi.
Na pierwszym trzeba przydriftować, a później już nie musisz.
Tak, przejechałeś to bez driftu ten ostatni zakręt, bez hamowania?
Tak.
Na pierwszym teoretycznie też się da bez driftu.
No raz zrobiłem.
Teoretycznie, ale później musisz albo na ostatnim, albo musisz właśnie na pierwszym zrobić drift, więc...
Ale się wywaliłem. Nie się wywaliłem.
Hmm.
Ale wyskoczyłem. O.
O. O. No nie jest to tak tego, ale wracam na swoje 13. miejsce chociaż. <laughs>
No ja mam nadzieję, że przynajmniej na tej mapce coś ugram. Cokolwiek. No nie, ale głupio zrobiłem. No niby to 20.
Masakra, to jest straszny full speed.
No. Mhm.
Strasznie dokładniutki full speed.
Mhm.
No właśnie, faktycznie musisz przydriftować na tym pierwszym, a potem totalnie nie musisz.
No już przyhamowałem, już jest tutaj.
Ale też trzeba to zrobić tak gładziutko. Ja to nie rozumiem, jak oni to robią w 17 sekund.
No i już nie zdążę. Kurde no, 18 sekund, nie ma szans.
Nie. No, 12. Nie, i do tego jeszcze wypadłem.
7 sekund, zdążę dojechać. Zdążę chociaż dojechać do końca.
Dawaj.
Cyk.
Dobra, mnie na pierwszy...
No ale i tak z gorszym czasem, tak? <laughs> 15, o jak słabo.
Co ja mam
19,66, a ty który?
Ale znowu na pierwszej stronie jesteś.
No na pierwszej, no. No na pierwszej, no. Kolejny punkt dla mnie, no.
Niewiele brak pierwszy.
Dobra, to jeszcze jedno sobie przejdziemy. A czwartą sobie przejdziemy.
No.
O, takie dość krótkie, fajne są. O Jezus Mariusz, nie.
Co to jest? No ja się nie pytam.
No, jechaj, jechaj.
Halo?
Dobra, jecham.
No, w końcu. Nie.
Właśnie.
O, w dupę. Coolphone, czemu żeś mi nie powiedział, że to się tu skręca?
<laughs> Ktoś nie wiedział?
No nie.
No to czemuś nie wiedział?
Nie wiem.
Boże, jaka chora mapa. Ale dobra, okej.
Nie.
No, ale tutaj są w miarę łatwe, krótkie mapy. Pamiętajcie o tym, ludzie.
No jest prosto, tylko jest porypana, no.
Ale przestery zrobiłeś w loczu. <laughs>
Spokojnie, potrafię większe.
Wolę nie sprawdzać.
Shit.
No to bardzo dobrze.
Dobra, ale jednak tą pierwszą stronę jak na razie mam. Ciekawe, jak będzie potem. A i czas sobie poprawię. Fajnie, fajnie, fajnie.
Żeby przejechać, żeby ogarnąć mapę, teraz mogę jechać tak, żeby poprawiać czas.
No, ja też tak zrobiłem.
I tu. Coolphone.
Hmm? Słucham cię.
Patrz.
No patrzę i co?
No.
<laughs>
Gdzie wywaliło Coolphona? Ja przepraszam bardzo.
16:59.
<laughs> Dobra, ja nie wiem, czy ja to poprawię, ale chociaż raz muszę być na tym odcinku na pierwszej stronie.
No to jest jakiś challenge, bo ja na razie mam z tym problem.
No. No muszę zejść poniżej 17. A jestem na 18. Jakoś zejść nie mogę. Bo tylko widzę czerwone plusy.
Jak wy robicie zakręt pierwszy? Full speedem czy nie?
Nie.
Nie.
Nie, chyba nie ma sensu full speedem, bo za wysoko wyjeżdżasz. Mi się wydaje, że tracisz sporo czasu przez to. Lekko gaz odpuszczam i...
No, dokładnie tak.
Chyba tutaj w ogóle się nie powinno robić zakrętów full speedem.
Też tak może być.
Ale się to zrypałem.
Tego drugiego zakrętu i tego, co jest po drugim kole, nie jestem w stanie ogarnąć.
On taki ostry jest, nie?
No.
Mhm.
Jest taki ostry i tak bardzo głupio się kończy.
No.
Tu.
Bo niby jesteś w stanie przejść na przestrzał, ale niby jednak nie.
Tylko trzeba tak, wiesz, po zewnętrznej i potem go przyciąć teczko, tylko kurde, ja muszę go wyczuć jeszcze jak. Czy go lekko przydriftnąć?
Czy może lepiej nie?
Nie, ja bym tu nie driftował.
Ja w ogóle na samym początku napierniczam w te... Zamiast pojechać trochę szerzej, to za wcześnie skręcam, nie?
Mhm. Ale w ogóle jak oni to zrobili w 14 sekund.
No tu jest jakiś lifehack na to, na pewno.
Mhm. Jakoś to trzeba zrobić. Bo tak, jeśli jedziesz full speedem na tym pierwszym zakręcie, to wywala cię poza obręcz i walisz w tą ścianę. No chyba, że to dobrze wymierzysz. Dobra, to jeszcze raz. Ale czy mi się coś zepsuło?
O. O. O.
Nie.
Znaczy się nie jest ono jakoś cudnie, ale 15,89 to już jest jakiś fajniejszy czas, nie? Nawet 81, no.
18,9 mam. Ojej.
No jest to trochę
O.
Jak zostanie ostatnie 5 sekund, to zacznę swoją przemowę.
hard. <laughs>
Ale idealnie to wymierzyłam. Ło! Coś mi idzie, tylko tego nie spierniczy. No nie wiesz.
So, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby zajrzeć do opisu, zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. No i cóż, to chyba było na tyle. Coolphone, powiedz coś od siebie.
Komentował dla was Bloczu. Na razie trzymajcie się, pa. <laughs>
Bye.
No i kurwa.